Dzień dobry, nazywam się Aneta Neneman, jestem pracownikiem Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka, Region Oceny Poznań, doradca zootechniczny. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w gospodarstwach Drzewce, Honzlik, Lipowczyk. Jest to drugi dzień konferencji Automatyzacja produkcji mleka zorganizowanej przez Region Oceny Poznań.
Nasi hodowcy zostali podzieleni na grupy i odwiedzają 10 punktów konsultacyjno-informacyjnych, w których oprowadzani i prezenterzy prezentują gospodarstwo, technologie, używane systemy informatyczne wspomagające produkcję mleka.
Przemysław Jagła, hodowca krów mlecznych z województwa wielkopolskiego, prezes Wielkopolskiego Związku Hodowców i Producentów Bydła, członek zarządu Polskiej Federacji. No jest to druga konferencja, <clears throat> powiem tak, że jest zapotrzebowanie na informacje o hodowli, o zdarzeniach, jakie mają miejsce w hodowli, o nowych technologiach. Tutaj ta konferencja jest jakby na topie, bo była na temat automatyzacji nie tylko doju, automatyzacji obór, bo to już nie tylko duje się automatyzuje, usuwanie obornika się automatyzuje, gnojowica, inne procesy podgarniania, zadawania pasz, automatyzacja też wchodzi przecież. Co tu jeszcze powiedzieć? No na pewno integruje środowisko hodowców, wymiana indywidualnych poglądów kuluarowych jest nie do przecenienia, no jest możliwość spotkania się hodowców, nie? Takie forum, powiedzmy sobie, nie tylko wysłuchania prelegentów i dyskutowania nie tylko na tematy, które niesie konferencja, ale ogólnie na tematy i problemy związane z hodowlą.
Nazywam się Klubs Dariusz. Znajduję się w gospodarstwie w Drzewcach. Jest to drugi dzień konferencji. Poznałem tu wiele nowych rzeczy, które mogę zastosować w swoim gospodarstwie, a na konferencji w Dolsku dowiedziałem się wiele także nowych i przydatnych rzeczy.
Małgorzata Lisiecka, hodowca z najbliższej okolicy. <laughs> Także jeśli chodzi o konferencję w dniu wczorajszym, wykłady bardzo ciekawe, z dużą ilością praktycznych informacji. Dzisiejszy dzień na fermie, myślę, że bardzo dobry pomysł.